Witam Was serdecznie na kanale miejskim Grzyby w Nowej Hucie, kanale, na którym staram się pokazywać Wam grzyby, jakie rosną w mieście. Dzisiaj jest poniedziałek, dwudziestego drugiego stycznia dwudziestego czwartego roku. Jesteśmy, jak widzicie, przy stawie przy ulicy Kaczeńcowej. Tutaj rośnie grzybek na starym, spróchniałym drzewie. I o tym grzybku tak połowicznie będę chciał powiedzieć. A dokładnie wiele razy prosiliście, aby zrobić małe zestawienie, jak wyglądają dwa grzyby, które rosną niejednokrotnie w tym samym miejscu, na brzozie. Pewnie się już domyślacie, o co mi chodzi. No na pewno Hubiaka pospolitego, ale również o grzybka, którego mam w ręce, nie zawaham się go użyć, czyli pniarka brzozowego, białoporka brzozowego, którego pozyskałem z brzozy z nad zalewu nowohuckiego z kolei. Myślałem, że tam będzie odpowiednie drzewo, żeby porównać i pniarka, i, i hubiaka, no ale hubiaka nie było, pniarek brzył, był, pniarka wziąłem, a hubiaka tutaj na Kaczeńcowej znalazłem. Zaraz zobaczymy sobie, jak wygląda ten pniarek tutaj. Tu, o, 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 tu wielki grzyb. Na szczęście w ręce mam jeszcze jednego pniarka, bo wróć, hubiaka mniejszego zerwałem z kasztanowca tutaj rosnącego. Dlatego jednego zostawimy, jednego weźmiemy i będziemy sobie za chwilkę porównywać. Tutaj widzicie hubiak jako grzyb wieloletni. Widać warstwy, widać jego wielkość. Jest bocznie przyrośnięty do drzewa. Tak jak mówiłem, o walorach może ich, tych grzybów, o walorach zdrowotnych, tudzież ich braku, o przydatności dla człowieka, tudzież ich braku. Może nie będę się wypowiadał. Powiem tylko wkrótce. Zaraz sobie siądę na ławce i powiem, opowiem o dwóch właśnie tych grzybach, jak będą koło siebie postawione. No, siądziemy sobie wygodnie na ławeczce.
I teraz porozmawiamy o dwóch grzybach z pozoru podobnych. Na pierwszy rzut oka mylonych ze sobą. Oba grzyby, tak jak mówiłem, rosną często gęsto na brzozie. Pniarek brzozowy (Fomitopsis betulina), hubiak pospolity (Fomes fomentarius). Oba grzyby są przyrośnięte bokiem, z tym, że pniarek często ma właśnie taki jakby trzonek, a hubiak przyrośnięty jest całkiem bokiem. Na pierwszy rzut oka z góry widzicie, na pniarku jest taka brązowa, szarawa skórka, u hubiaka szarawa, ale taka jaśniejsza. Tu prawie brązowa, tu prawie taka kremowa. Hubiak pospolity (Fomes fomentarius), widać na nim warstwy, jak rośnie. Naprawdę jest twardy, wieloletni grzyb. Pniarek brzozowy (Fomitopsis betulina) jest grzybem jednorocznym, leczniczym. Ten jest w sumie bardziej potrzebny dla człowieka niż ten, ale nie o tym. Obrócimy sobie i zobaczymy, jak wyglądają hymenofory. Jak widzicie, tutaj jest bardzo gęsty, gładziutki hymenofor na hubiaku. Zaraz sobie zbliżymy. O, na pniarku, to już jest stary osobnik, ale jest taki jasny, biały prawie że hymenofor z ciut większymi porami. Zaraz sobie przetniemy te dwa grzyby, a przynajmniej spróbujemy, bo tego wątpię, żeby mi się nie udało przeciąć, ale zobaczymy. Do zobaczenia za chwilę. Witam Was po krótkiej przerwie. Walka z hubiakiem, jak i z białoporkiem wygrana dla mnie. Teraz sobie obrócimy. O, tak te grzyby wyglądają w przekroju. Tutaj jedna warstwa biała, tutaj duże pory, długie i widać, że warstwowo grzyb narasta.
Białoporek brzozowy, hubiak pospolity w przekroju. Oba grzyby można wykorzystywać. Tego w walce z komarami, tego w walce z różnego rodzaju chorobami. Polecam poczytać sobie o tych grzybach. Mam nadzieję, że troszeczkę podobieństw i różnic już widzicie, że już nie będziecie ich, tych grzybów mylić. Oby ten filmik na coś się Wam przydał. Hubiak pospolity, białoporek brzozowy. Dwa grzybki nadrewnowe. Także subskrybuj, komentuj, lajkuj, udostępniaj. Mam nadzieję do zobaczenia przy innych filmach gdzieś na trasie. Tymczasem cześć.